Wszyscy dobrze rozumiemy zewnętrzną funkcję twórczą energii seksualnej, możliwość prokreacji. Mało kto jednak zdaje sobie sprawę z jej duchowej funkcji. Człowiek dysponuje kilkoma rodzajami energii: mentalną, emocjonalną, witalną, motoryczną oraz seksualną. Właśnie ta ostatnia jest kluczowa dla rozwoju duchowego. Jeśli cokolwiek ma moc transformowania nas na najgłębszym poziomie, no to właśnie energia, która powołała nas do istnienia. Dlatego powinna być traktowana jako coś fundamentalnie ważnego, a nie jedynie jako źródło przyjemności czy rozrywki. Energia seksualna stworzyła nasze ciało fizyczne, ale ma również moc budowania subtelnych struktur energetycznych, które są nośnikami dla świadomości. Składają się na nie ciało astralne, mentalne, kauzalne, buddyczne i atmiczne. To dzięki nim możliwe jest postrzeganie wyższych wymiarów, doświadczenie oświecenia i widzenie rzeczywistości z transcendentalną głębią. Świadome użycie energii seksualnej nazywamy również transmutacją seksualną, supraseksem, białą tantrą lub narodzeniem duchowym. Ta praktyka wymaga wysokiego stopnia czystości energii, a ta pojawia się dopiero wraz z dojrzałością duchową, wewnętrzną dyscypliną i latami konsekwentnej pracy nad sobą. Stan wewnętrzny, który umożliwia narodzenie duchowe, charakteryzują trzy kluczowe aspekty: miłość, wierność i czystość. Miłość to nie zauroczenie, a suma naszej świadomości. Im wyższa świadomość, tym wyższa miłość. Wierność to transmutacja z jedną osobą i nie tylko w wierności fizycznej, ale również emocjonalnej i mentalnej. A czystość to innymi słowy postrzeganie duchowego wymiaru energii seksualnej, a nie jedynie instynktowno-emocjonalnego. Skoro istnieje świadome wykorzystanie energii seksualnej, istnieje również jego przeciwieństwo. Nieświadome użycie, czyli infraseks. Nie niesie on w sobie żadnej duchowej głębi ani wyższych wartości. To energia zdominowana przez instynktowne pragnienia i emocjonalne zauroczenia. Przejawia się między innymi w pornografii oraz przelotnych relacjach pozbawionych miłości i wierności. Infraseks tworzy coraz głębszą nieświadomość i oddala nas od duchowości.